Sam Tusk przecież nie chodził, nie mierzył tego, on nie miał innego źródła. Ktoś wsadził go na minę, ewidentnie.
No musiał go ktoś wsadzić na minę, dlatego że zdaje się też meteorolog mówił nawet w TVP o tym, że właśnie te prognozy IMGW były alarmujące.
Tak jest. I dodatkowo, co potem wyszło już w różnych komentarzach, analogiczne prognozy w Czechach, robione przez ichniejsze tam instytucje, pokazywały bardzo dużą skalę zagrożenia. I to były te dni, w których się działy te pierwsze, kluczowe, podstawowe jakby pozycjonowania się przed przyjściem powodzi. Nagle się okazało, że samorządowcy, poinformowani zresztą przez swoich kolegów z Czech, co też jest istotne, nagle podnoszą raban. Sutryk mówi, będzie wysoka fala, musimy się przygotowywać. Druga, trzecia osoba to mówi. Wtedy dopiero, to się wszystko odbywa w pojedynczych dniach. Wtedy dopiero Tusk, widząc bardzo poważne zagrożenie polityczne, bo przecież ta powódź 97 roku w zasadzie SLD pogrążyła, to zdał sobie sprawę, że on nie może powtórzyć takiego błędu. Stąd przeszedł do ofensywy, która przez różne osoby jest dzisiaj krytykowana, a ja bym się tutaj wstrzymał, bo on musiał, moim zdaniem, z punktu widzenia politycznego musiał przesadzić. Bo i oczywiście jest przesadą to, że Tusk dwa razy dziennie robił transmisję ze sztabów, że robił wywiad dla telewizji publicznej, gdzie występował z dwudniowym zarostem, w jakiejś brudnej koszulce.
Nieogolony. <laughs> Prawda. <laughs> Nie no, brudna nie była, ale wymięta. <laughs>
Z oczami podkrążonymi, jakby przez tydzień nie spał i jeszcze twarzą jakby w tym błocie z Kłodzka wymazaną. To oczywiście są wszystko takie śmiesznotki i można powiedzieć, że w niektórych miejscach to wyglądało na przegięcie, ale to nie jest takie głupie, dlatego że podstawowy zarzut, który oczywiście tam PiS se swoje zarzuty będzie zawsze mówił, że zaniedbanie, że za późna reakcja, że służby, że Tusk, ale bardzo trudno mu teraz zarzucić bierność.
Matko.
To był podcast Niedyskrecje Parlamentarne do słuchania. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze Niedyskrecje Parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost.pl oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.